Cześć, chcę podzielić się nową formą twórczości. Dla mnie to będzie próba czegoś nowego. Chcę zobaczyć, jak to wyjdzie, jaki będzie odbiór. Zainspirowała mnie do tego pewna Lidia z drugiej strony Wisły. Posłuchałem jej i zechciałem napisać coś własnego. Pozwólcie, że przeczytam swój tekst, a potem dajcie znać, jak wam się podoba taki rodzaj przekazu. Piękne strofy usłyszałem o męskości. O mężczyźnie, co to się nie złości, gwałtownie, wszechwładnie, ale znajduje siłę w łagodności i w pewności, że jest. Zamiast ginąć w krainie milczenia, wychodzi z urazy cienia i jest. Blisko, trwale, niezawodnie. O mężczyźnie, co to odrzuca porównań ułudy. Cały ten blask i macho świat, co tak wielu poprowadził do zguby. Nie, nie jest odklejony od męskiego świata. Też z błyskiem spogląda na piękne samochody. Wie to jednak, ceni i doświadcza, że męski mężczyzna może wysiąść nawet ze Skody. Bo nie to przeważa, ile ma, posiada, pokazuje, ale dobroć. Dla siebie, dla bliskich, dla świata, na tym jego męskość bazuje. Wie, że ma siłę i moc stwarzania. I zamiast miałkiego o wszystkim gadania, on się ćwiczy, trenuje, szkoli w słowie, które leczy, a nie boli, które docenia, chwali, zauważa. Piękno w tobie, w pracy kelnerki, a nawet piekarza, bo widzi ten chłop szczery dobro w ludziach tak wielu. A wciśnięty jeszcze w myślenia szablony, z drżeniem pyta kolegi, internetu, żony o to, czym jest męskość prawdziwa, upragniona, potrzebna, ciągle żywa. Odpowiedź przychodzi wkrótce, wieszczona przez kobiece hufce. Bądź jaki jesteś, nasz piękny bohaterze. Bądź blisko i kochaj ludzi i siebie szczerze. Dzięki bardzo. Do zobaczenia.